Siema kurwa, nagrywamy OneTake urodzinowy, 7 maja, pozdrawiam wszystkich moich kurwa zero słuchaczy. To nie jest Hot 16 Challenge, nie jarają mnie takie liczby. Kurwa, to jest 16 i 1 16 i chuj. Jedziemy. Trochę się ujebałem błotem, bo wszedłem tu na złą drogę. Na szczęście bardzo szybko zaschło, taki dałem tutaj ogień. Z Bogiem idę po koronę, wypierdalamy jej tu beefa, zdychaj. Nie byłem nominowany, ale w sumie spoko. Mój rap zaraża mordo i to drogą kropelkową. To słów potop, krwotok i wkurwiony jak Onyx, płynę jak ryba na tych wszystkich bitach podstawionych. Brakuje mi tlenu, ja chyba znowu jestem odwodniony, sorry. Kasa leci z konta na kasę chorych, po tym się nie pozbiera, w końcu nie ma co tu zbierać. Siema, imp wchodzi jak siekiera i pęka szczęka i sięgam w serca i niszczę od wnętrza jak hadronów zderzacz. Siema, powtórzyłem się, trudno zdarza się, no kurwa, czujesz jak odpada skóra, zarzuć jakiś barbituran, kurwa, ale urwał ten internet, żaden kabel, im się wkurwił po raz drugi, rozpoczął trzecią dekadę, amen. O kurwa, nawet się udało, zajebiście. <laughs> Dobra, ten beat leci dalej, ale w sumie jebać go, zapomniałem napisać więcej tekstu. Napisałem w 20 minut. O kurwa, już leci znowu. No dobra, no to elo.